Miksele to stworzenia, które żyły w, w krainie Lego od prawie że czterech lat. Każdy z nich był podzielony na siedem plemion. Oczywiście było ich więcej, ale w tej historii chciałem wam przedstawić tylko siedem z nich. Jedno z nich, każdy, prawie że każdy z nich miało tylko je w każdym plemieniu. Natomiast jedno plemię miało, miało dwa miksele. Dobra, opcji. Idziemy do łóżka. A, dobra. Sam ci się pozwalam iść zawsze na, na podwórko. Bo czasami niektóre miksele mogą być groźne. Rozumiesz? Lecam. Lecam. Tam. Nawet cały czas będę ci mówił. Nie? To, nie? Dopóki zrozumiesz wiesz to, że, że niektóre miksele mogą być groźne. Rozumiesz? Mm. Dobra. Tylko nerwów to na dzisiaj. Idziemy chodzić spać. Mm. Następnego dnia później. O tak, a dobra, a no. Ej no. E. Ej, no. Y. Y. Lubi, lubisz ser? Nie. O, a myślałem, że lubisz. To jest zawsze to samo. Problemy? Kurde, no tak. Mam parę problemów. Słuchaj. Pracuję na etacie się jeszcze w szpitalu. Przychodni znaczy się. No i przychodzą do mnie w sprawie, że wszystkie miksele, że z tej, z tutaj, że z tego świata i ja jestem po prostu pracoholikiem.
Co? Nie no, szukasz z problemami i żeby im pomóc? Dobrze. Dobra, no to... Co? Po... Innych, innych z problemami. Ja? Problemy? A, dobra. No macie mnie. Mam. Mam parę problemów. Łatwo się denerwuję. I nienawidzę jednej rzeczy. Mianowicie Mixeli. Powiem ci, powiem ci jutro. Mm. No, walone Mixele zawsze mi dokuczają ją i nie wiadomo jak. Jak nienawidzę konfidentów. Normalnie jak jakiś konfident się wypowie, że zrobiłem coś, coś, coś czego nie powinienem zrobić, to ja się kur... Ja się kurde denerwuję, bo ja ich chcę oczywiście przywalić. Pomóc? Nie no. Nie no, dobra. Ja, to bardzo dobre pytanie. Czyli ja problemy. Słuchajcie, to jest chyba pierwszy raz jestem w jakimś tam unikalnym mikserze, ponieważ mam rozdwojenie jaźni. Rozdwojenie jaźni? Tak. Sami zobaczcie. Aha. To w ogóle jak się nazywacie, bo przedstawić się zapomnieliście. Ja jestem Shirów i pochodzę z tribu e, Frostikodu. Ja jestem Scrubs i pochodzę z tribu e, Medixów. Kurde, trąba ci odpadła. Ja jestem Naut, a moje drugie rozdwojenie jaźni to Nurp. Siema. I tak. Mam, mam wiele problemów. Problemów, bo o, chcę, aby moje drugie rozdwojenie jaźni Nurp było na diecie. I jesteśmy z tribu Orbitonu. Nie, co żeś najlepszego zrobili? Co żeś najlepszego zarobił? Nie wiesz, że oni są niebezpieczni? Za. Ech, tak. Byłam trochę paranoiczna. Ech, ale chyba mi ta przeszła, przeszła dzięki wami. A nie ma za co. Y, kto to jest? A, Jamesy? Tak się twojego... się ta typiarka nazywa? Aha, dobra. Dobra, dobra, to idę. Tylko o twoja mama mi mówiła, że masz się zebrać brać prosto do, pod, pod moje podwórko o dwunastej. Znaczy się pod yy, podwórko Pixisów.
Zdążyłem chyba postawić, co? Ty nie jesteś mikserem? Wręcz prawda. Bo ja jestem królem mix X L. O, o, no to mamy srogo prze, o przechlapane z pana strony. No, <laughs> prawda. To co robimy? Mhm. Przygotujcie się na swoją śmierć. No to, no nie. Szybko, pod, to, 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 tak, pod ten głaz. Dobra, chłopaki, to, to co robimy? A, a, co to jest? Ja tego tego nie biorę. To jest kubit deklu. A, kubit. Dzięki niemu możemy się złączyć w jednego miksera. Dobra. O kurde. Y, no ten kubit jest trochę biały. Żaden z nas nie jest biały. Ty jesteś e, w kilkunastu procentach biały. No! Niektóre twoje elementy Scrubs są białe. Ach, i tutaj... Aj, jeszcze jest... Yy, trochę żółtego. To kubit idealny dla nas. To co? Miksujemy się? Ale dla kogo? No dla Trupsiego i dla mnie. A to dobra, no to miks! Dobra, czas pokazać nauczkę. Te. Oj, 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 oj. <laughs> Witam. No to jest. Kurde. Defibrylator mi z rąk wypadł. Ech. No. No to żeście im pokazali. Mu pokazali, znaczy się. No dobra, no to co? Widzimy się jutro? Mhm. No to pa. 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 Mhm. Koniec.